Duchu Święty, oświecaj nas blaskiem swojej łaski, abyśmy dzięki Twojemu poznaniu, Twojemu światłu umieli spojrzeć na tajemnicę krzyża Chrystusa. W tym roku chciałbym, abyśmy w mękę, w rozważanie męki, śmierci, także zmartwychwstania Chrystusa, weszli i spojrzeli całkiem z innej perspektywy. Nie samych wydarzeń, które dokonały się już w Jeruzalem, nie samych wydarzeń, które miały miejsce na wzgórzu Golgota, ale byśmy odeszli nieco dalej, wyszli za mury Jerozolimy i spojrzeli na to wszystko, co doprowadziło do odrzucenia i wyszydzenia Jezusa. Jezusa, za którym kroczyły tysiące ludzi, którego w Jerozolimie witały setki radosnych ludzi z palmami w rękach, którzy wołali Hosanna. Co doprowadziło do tego, że na tajemnicę krzyża Chrystusa apostołowie patrzyli z ukrycia, ze strachem. I zdaję sobie sprawę, że to także dokonuje się dziś. Jezus dziś także, tak jak wtedy, jest nierozumiany, jest odrzucany. I chciałbym, żebyście w to słowo wchodzili bardzo osobiście. Żeby to słowo przykładać do swojego życia, do konkretnych doświadczeń, nie traktować go jako zdobywania wiedzy, jako pewnej mądrości, którą przekazuje nam Ewangelia, sentencji złotych myśli, ale żeby odnaleźć siebie właśnie w perspektywie tajemnicy krzyża Chrystusa, bo to jest najcenniejszy skarb, który Kościół zawsze głosi. W kerygmacie, w przepowiadaniu apostołów, krzyż, męka Chrystusa zajmował centralne miejsce. Dlaczego? Czy dlatego, że zdruzgotał ich całkowicie? Że o niego rozbiło się całe ich życie? Że sami stali się uczestnikami niezrozumienia i odrzucenia Chrystusa?
Krzyż stał się bramą do przyjęcia prawdy o zmartwychwstaniu i zrozumienia miłości prawdziwego posłannictwa Chrystusa. Dlatego chciejmy wejść przez tą bramę, właśnie patrząc na to, co rodzi sprzeciw wobec krzyża, co rodzi niezrozumienie, ukrycie przed krzyżem. I patrzmy z dwóch perspektyw. Stańmy się apostołami. Kiedy będziemy słuchać o ich postawie, spróbujcie zauważyć tam siebie. Ciężko spojrzeć na siebie jak na kogoś, kto nie potrafi być wierny. Ciężko w sobie zobaczyć ślepca, głuchoniemego, naprawdę Boże. Ciężko w końcu zobaczyć w sobie kogoś, kto radykalnie odrzuca Chrystusa. A to wszystko są postawy apostołów, którzy towarzyszyli Jezusowi każdego dnia, którzy byli świadkami największych cudów. I właśnie z ich perspektywy chciałbym, żebyśmy spojrzeli, bo może w tobie jest takie przekonanie, gdyby Pan Bóg dokonał jakiegoś wielkiego znaku w moim życiu, miałbym już pewność, że On jest, to wtedy na pewno bym był idealnym Jego uczniem, uczennicą. Apostołowie byli świadkami dwóch rozmnożeń chleba, ogromnego połowu ryb, setek uzdrowień. Nie było ich pod krzyżem. Myślisz, że ty jesteś inny, inna? Że znaki i cuda pozwolą ci wytrwać pod krzyżem i uciekniesz? Spójrz na swoje życie z tej perspektywy, że jesteś potencjalnym uciekinierem. Kiedy pojawi się ucisk, pomyśl o sobie, że jest w tobie taka skłonność, żeby uciec od Boga. Żeby Jego oskarżyć o zło, które dzieje się w twoim życiu. I dołączyć się do krzyku innych: precz, na krzyż z Nim. Albo do szydzenia innych wybawiał, a sam siebie nie może wybawić. Jeśli jest Synem Bożym, niech zejdzie z krzyża i uratuje siebie i nas. Może już byłeś w takim położeniu w życiu, że wykrzyczałeś przed Bogiem te słowa. Może stałeś się członkiem chóru, który odrzucał Chrystusa.
I druga perspektywa. Wielu ludzi bez poznania prawdy o Chrystusie. Prawdy, do której apostołowie dopiero doszli, patrząc na Niego z perspektywy zmartwychwstania. Chrystusa odrzuca. Dlatego chciałbym, żebyście słuchając tegorocznych kazań pasyjnych też stawali się świadkami Chrystusa dla tych, których tu nie ma. Żebyście słowo dobrej nowiny, czyli Chrystusa, bo tą nowiną jest On, zbawienie, które w Nim otrzymujemy, wolność, pokój, życie, żebyście Go nie bali się nieść innym. Żeby na koniec była w was odwaga zmartwychwstania, nowego życia do przynoszenia Chrystusa innym. I dziś cofamy się bardzo daleko, do początków, do powołania apostołów. Stajemy nad Jeziorem Galilejskim i poruszamy się po pięknych, zielonych terenach Galilei. I na jednym ze wzgórzy Jezus dokonuje wielkiego cudu. Cudu rozmnożenia chleba. Apostołowie nie dowierzają, bo z kilku bochenków chleba Jezus karmi tysiące. Ich dłońmi. Biorą od Jezusa połamany chleb i to oni go podają. Nie ma wątpliwości, co się, w nich nie ma wątpliwości, co się wydarzyło. Są świadkami wielkiego cudu. Później, po tym wydarzeniu, Jezus chciał odpocząć, wejść w ukrycie, ale odnajduje go poganka, Syrofenicjanka. Przychodzi i prosi o uwolnienie spod władzy złego ducha swojej córeczki. Padają słowa bardzo ostre, brutalne. Jezus mówi, nie można odbierać chleba dzieciom i rzucać psom. Ale ona nie daje za wygraną. I mówi, nawet z okruszyn szczenięta jedzą pod stołem swojego Pana. Jezus, widząc jej wiarę, tej poganki, która tylko słyszała o nim, pierwszy raz go spotkała, nie dała za wygraną, bo wiedziała, że jest w nim władza i moc wolności dla jej córki. Co by się stało z apostołami, gdyby w nich była taka wiara?
I później jest scena uwolnienia, uzdrowienia głuchoniemego. Te słowa, które myślę, że gdzieś w waszych uszach brzmią i są znane. Effata, otwórz się. Jezus w bardzo dziwny sposób uzdrawia tego człowieka, bierze go na osobność, wsadza palce w jego uszy, pluje na swoje, dotyka języka. Bardzo długa scena uzdrowienia i te słowa właśnie otwarcia, to też na ziemi pogan się dokonuje. To jest scena, która mówi o tym, że pierwszym krokiem w poznaniu Boga jest w ogóle otwarcie się na Jego obecność, na wejście w Jego obecność, pozwolenie sobie trwania przy Nim. Zobaczcie, Jezus tego cudu dokonuje poza miastem, wyprowadza tego człowieka na osobność, żeby później mógł do Niego przemówić jako pierwszy. Obecność, bycie sam na sam z Jezusem. To są warunki Jego poznania. Kiedy z tego zrezygnujemy, to wtedy będzie w nas tylko karykatura Boga. Co się później dzieje? Znów po tej scenie niedługo dokonuje się kolejne rozmnożenie chleba, tym razem na ziemi pogan. Znów kilka tysięcy tłumów ludzi je dosyta z kilku bochenków chleba. I Jezus później po tym wydarzeniu wsiada z uczniami do łodzi i mówi do uczniów. A uczniowie zapomnieli zabrać chleby i tylko jeden chleb mieli ze sobą w łodzi. Wtedy im przykazał: uważajcie, strzeżcie się kwasu faryzeuszów i kwasu Heroda. A oni zaczęli rozprawiać między sobą o tym, że nie mają chlebów. Jezus zauważył to i rzekł do nich: czemu rozprawiacie o tym, że nie macie chlebów? Jeszcze nie pojmujecie i nie rozumiecie? Jak otępiałe są wasze umysły? Mają oczy, mając oczy nie widzicie, mając uszy nie słyszycie. Nie pamiętacie i nie zebraliście koszów pełnych ułomków, kiedy połamałem pięć chlebów dla pięciu tysięcy? Odpowiedzieli mu dwanaście. A kiedy połamałem siedem chlebów dla czterech tysięcy, ile zebraliście koszów pełnych ułomków? Odpowiedzieli siedem. I rzekł im: jeszcze nie rozumiecie?
Po tej scenie Jezus przywraca wzrok niewidomemu. I dzieje się to w dwóch etapach. Najpierw niewidomy zaczyna widzieć tylko zarysy postaci. I dopiero później zaczyna widzieć wyraźnie. I ewangelista używa tam takiego słowa, że yy, kiedy mówi, że widzi wyraźnie, to znaczyło, że kontempluje, wpatruje się tak usilnie, żeby chłonąć sobą w Jezusa. I yy, dopiero jak spojrzymy z perspektywy całej Ewangelii, widzimy, że Marek, ewangelista, tego zabiegu dokonał celowo. Dwie lustrzane sytuacje. Rozmnożenie chleba, poganka, która okazuje ogromną wiarę, i otwarcie uszu i ust na ziemi pogan jako znak otwarcia na przyjęcie Boga. I druga lustrzana scena z udziałem uczniów. Wielkie rozmnożenie chleba, ale zamiast wiary niewiara apostołów. Przed chwilą byli świadkami, a kłócili się, że nie mają chleba. I cud pod, w dwóch etapach uzdrowienie wzroku, który pokazuje, że uczniowie długo będą dojrzewać do kontemplacji, do prawdziwego spojrzenia na Chrystusa. Że to, co widzą, to tylko cień, jakiś Mesjasz. Ale co pod tym pojęciem rozumieją? I przychodzi czas na przyłożenie tego słowa do siebie. Co dziś dla Ciebie znaczą słowa Chrystusa? Masz oczy, a nie widzisz? Masz uszy, a nie słyszysz? Na jaką prawdę o Bogu dziś jesteś ślepy? Na które ze słów Chrystusa dziś stajesz się głuchy? O czym zapomniałeś z tego, co już dokonał w Twoim życiu? Bo kto jest ślepy i głuchy i niemy wobec Chrystusa, to w takim razie w oparciu o co buduje w sobie obraz Boga? Jak nigdy nie stanąłeś przed Chrystusem, jak ten ślepy, który zaczął widzieć, żeby Go kontemplować, to kogo widzisz oczami swojej wyobraźni, kiedy myślisz Bóg?
Jak nigdy nie otwarłeś nie tylko swoich uszu, ale i serca, żeby chłonąć Boże Słowo i za nim pójść, to co cię prowadzi w życiu, kiedy mówisz, że to Boże natchnienie? Ukryte pragnienia, ambicje? I dochodzimy pod mur, dochodzimy do pustki i mówimy: Bóg jest niedobry, Bóg o mnie zapomniał, taki Bóg to nie Bóg, nie istnieje. I wtedy szuka się uzasadnień. Uzasadnień dla swojego życia, bo tego potrzebujemy. Potrzebujemy odpowiedzi na pytania, które się w nas rodzą. A skoro odrzucamy Boga, to zostaje nam tylko materia, to co jesteśmy w stanie poznać przez zmysły. I tu dochodzimy do rozpaczy. Bo wszystko, co jest materią, ulega zniszczeniu. Przemija. I wtedy co się ze mną stanie? Jedna perspektywa. Przeminę jak wszystko w świecie, ulegnę zniszczeniu. Tak rodzą się współczesne nurty nihilistyczne, które traktują człowieka przedmiotowo, skoro jest tylko materią, ulega zniszczeniu. Nie ma żadnej wartości, tylko taką, jaką mu nada drugi człowiek. I kolejna przestrzeń tworzenia sobie bez zapatrzenia, zasłuchania w Boga, yy, obrazu Boga, tworzymy go sobie ze swoich przeżyć, z doświadczeń emocjonalnych, doświadczeń życiowych i słuchamy takich skrawków, strzępków yy, informacji na temat Boga. I je sobie sklejamy. Tu coś usłyszeliśmy o Bogu, tam coś usłyszeliśmy i teraz szukamy tego w doświadczeniu swojego życia. O, Bóg jest Ojcem, no to przyklejam go do obrazu swojego Ojca tuziemskiego. Słyszałem, że Bóg jest dobry, no mnie się wydaje, że jestem dobry, bo robię to, to i tamto, pomagam tym, na tych nie krzyczę. To sobie przyklejam, to znaczy właśnie, że Bóg jest dobry. Ale zaraz. Zawsze jestem dobry? Nie. Jak ktoś mnie zdenerwuje, to też potrafię mu oddać co swoje. No to więc Bóg pewnie taki też jest. I sobie doklejamy teraz swoje. I powstaje taki potwór Frankensteina w naszej wyobraźni i takiego Boga y, można się przestraszyć. I można się go bać i unikać, albo go odrzucić. Mając oczy nie widzicie, mając uszy nie słyszycie.
Jezus jest obrazem Ojca. Jezus przyjmuje ciało, żeby opowiedzieć o sobie, o Bogu w sposób, który jesteśmy w stanie zrozumieć, zmysłowy, namacalny, materialny. Jezus wie, że mamy zmysł słuchu i dar rozumienia słowa. Dlatego zostawił nam słowo dobrej nowiny, Ewangelię, żebyśmy mogli od Niego samego o Nim słyszeć. I yy, prośmy dzisiaj, módlmy się o to, żeby te słowa Effata z ust Chrystusa wybrzmiały w nas. Żebyśmy to my stali się ludźmi, yy, którzy otwierają swoje życie na spotkanie z Bogiem. Tą swoją ziemię pogańską, te miejsca, z których Go wyrzuciliśmy, albo tylko gdzie jest przyklejony plakat z naszym rysunkiem, z naszym wyobrażeniem, jaki On jest i kim On jest. Otwórz się na obecność, na poznanie Boga, ale pozwól, żeby to On był tym, który o sobie będzie mówił i który z siebie będzie dawał Tobie poznać. Który zburzy, zniszczy wszelkie fałszywe wyobrażenia o Nim, które w sobie nosisz. Pozwól, żeby On dziś dotknął Twojego wzroku. Żebyś tylko z cieni i zarysów w końcu znalazł odwagę i czas na to, żeby usiąść przed Nim i w Słowie, i w Eucharystii, i żebyś Go zaczął kontemplować. Na kolejnych spotkaniach pójdziemy dalej za Jezusem i apostołami drogą do Jeruzalem. I Jezus zacznie mówić wprost o swojej męce. Będziemy patrzeć na to, dlaczego apostołowie tej prawdy nie przyjmowali, nadal na nią pozostawali głusi. Żebyśmy też zobaczyli etapy wzrastania duchowego w sobie. To jest droga każdego chrześcijanina do poznania i zaufania Chrystusowi. Przejdźmy ją sami, żebyśmy mogli później pomagać innym w tym świecie odnajdywać żywego Chrystusa. Amen.